No i siemandero! Tak jak widać, prezenty od Sebastiana z Jeleniej Góry, <laughs> z kanału Seba Seba 2. Będę je dzisiaj separował. No i oczywiście między innymi też będę się mścił. Na przykład na tym radiu. <laughs> Za 39. No i tutaj na tym kompresorze. Tak samo. Będę się mścił za 39. A z czegoż ten cały kompresor jest? Ano, <laughs> z Mercedesa. I radio też. Także teraz wiecie, dlaczego będę się mścił za 39. No i dobra, jest tu dużo elementów takich aluminiowych, fajnych, do rozwałki. Jakieś turbiny, jakieś aluminiowe gaźniki, szczęki hamulcowe. Także postaram to wszystko się, drobny maczek, odzyskać z tego aluminium, wyseparować żelazo. No a potem, tak jak żeście zawyrokowali w komentarzach pod poprzednim filmem, wezmę to wszystko ładnie przetopię w jedną piękną kosteczkę. No i co? No i będzie fajnie siemandero. <laughs> Także co? Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zacząć rozbierać to wszystko. Jest trochę tego. Myślę, że na niektórych elementach tutaj do rozbiórki, jak na przykład, o, tutaj ten. Troszeczkę się podszkolę, bo jeszcze nigdy nie rozbierałem żadnej turbiny i nawet nie wiem, jak ona tam w środku wygląda. Wiem, że tylko jakieś są łopatki, nie łopatki, ale to tylko teoria jest moja. A tutaj sobie będę mógł zajrzeć do środka <laughs> w sposób taki, że dotknę tego wszystkiego, pomacam, no i będę miał większe doświadczenie przy następnych ewentualnie takiego typu rozbiórkach. Nie będę jakiś tam popełniał błędów, czy też potknięć. No dobra, to co? Rozwalam. No i tak, pierwszy element został oczyszczony z metali wszystkich, czyli mamy cały tutaj blok aluminiowy. Zaraz pokażę na następnym, jak to zrobiłem. Także to trafia już do swojego pudełeczka. No a tutaj mam drugi taki sam. Miejmy nadzieję, że tak równie dobrze pójdzie jak poprzednik z rozbiórką tego wszystkiego. Nie nastręcza tu wielkich problemów tego typu rozwałka. Najpierw ściągam sprężynę, żeby mi czasami nie odbiła i <laughs> ząbków nie wytłukła. Także proszę bardzo, sprężynka idzie do żelaza. Później tutaj kluczyk 13. Nieodzowna. <laughs> Najczęściej używany kluczyk. Oj, coś mi tutaj skarpetkę przygniotło. No i tak. Śrubka po śrubce.
Do żelaza. Tutaj puku puku. O. I znowu żelazo. Tutaj mamy śrubę na Torxa. O. Kręcamy i już następne żelazo. Tutaj z kolei jest uszczeleczka. Ściągniemy ją. Niepotrzebna jest, nie chcą kupować. Widać, że to długo czasu pracowało. Zarobiło na swoje utrzymanie. O. No i dobra, praktycznie rzecz biorąc nie ma tego. No i co teraz tutaj z drugiej strony? Trzeba zobaczyć, czy tutaj jakiegoś zabezpieczenia nie ma od tej strony. Zwalić najpierw gumeczkę. Ale ja myślę, że tutaj nie ma co się z tym bawić za dużo, tylko po prostu trzeba kilka razy młotkiem uderzyć mocniej i cały środek wyjdzie. Podejrzewam, że tam jest może jakiś jeden zegier zabezpieczający. No i proszę bardzo. Po intensywnej perswazji wszystko wyszło ze środka. <laughs> Cały tłoczek. No i mechanizm, jak mniemam, od hamulca ręcznego. Też wyszedł. Jakieś kuleczki. O, tutaj te trzy. No i co, rozebrane. Następny kawał aluminium wędruje do skrzynki. No i tak. I tak jak widać, małymi kroczkami <laughs> rozbieram wszystkie prezenty od Sebastiana z Jeleniej Góry, z kanału Seba Seba 2. Kolega ma prężnie rozwijający się warsztat mechaniczny, samochodowy, dlatego stąd też i te prezenty od niego. <laughs> Tego typu, że części samochodowe, jakby nie patrzeć. Także w tym miejscu pragnę go polecić. Jeżeli ktoś tam w okolicy Jeleniej Góry ma samochód do naprawy, walić do Seby. Seba Seba 2. Zaraz tutaj pokażę telefon do niego. Jak on tam wygląda. Jego warsztat. Znaczy warsztat, samochód, którym się porusza. No i dobra, rozwalamy kolejne elementy. Nie wiem, czy to tak pójdzie.
Kurwa, jak dzwonek u plebana. <laughs> No i niestety, ale nic tu mądrego, żebym nie wymyślił, oprócz tego, żeby to po prostu przeciąć. Przeciąć i wydobyć. Rozłączyć aluminium ze stalą, a więc co? Tnę. Nie ma co. Czekaj. No nie chcę. Ale dobra, przecięte, zobaczymy, czy się rozłupie. Widać, że chce współpracować. Coś większego zapodamy. No i pękło. Wszystko w temacie. Także proszę bardzo. Całe wszystko wyswobodzone. Aluminium. Druga strona aluminium. Także chwila, moment i całe żelazo wywalone. Także nie ma co się pieprzyć ze złomem, który trafia po prostu na złom. Nawet jeśli to jest od kolegi Sebastiana z kanału Seba Seba 2. <laughs> No i tak, doszliśmy do części, na której będziemy się mścić za 39. <laughs> Czyli Mercedes. Także tutaj z tego Mercedesika z pompy hamulcowej prawdopodobnie elementy metalowe wywalę. Gumeczki od razu. No i nam zostało tu jeszcze tylko cały tłok do wywalenia. Widzę, że jest zegier. Nie wiem, jak sobie z nim poradzę. Chociaż właściwie powiem wam, że już wiem, jak sobie z nim poradzę. Nawet nie będę próbował go. Nawet go nie będę próbował wziąć, wyciągnąć, tylko od razu go przetnę i będzie z głowy.
I proszę bardzo. Po co się z czymś dłubać? Ja mam po prostu szczypiec. Gdzieś miałem kiedyś, z tego co pamiętam, ale już tyle lat człowiek, kurczę, się po tym świecie tuła, że w końcu te wszystkie narzędzia nie trafiają z powrotem na swoje miejsce, tak jak one powinny trafiać. O, no i dobra. I cały tłoczek wywalony. Zobaczymy, co tam jeszcze jest w środeczku. Tylko oprócz płynu to chyba już nic nie ma w nim. Ale go zaraz jeszcze sprawdzę magnesikiem. Takim mocniejszym. Czy coś tam jeszcze w nim metalowego siedzi? No i nic nie ma, także czyste. Tłoczek, obudowa. No i żeśmy się pomścili za 39. Dzięki komu? <laughs> Haha, wiadomo. Dzięki Sebastianowi. Z kanału Seba, Seba 2. Kolejny gadżet poszedł do skrzyneczki, która będzie przeznaczona do topienia kostki. No i doszliśmy do turbiny. Rozmawiałem z Sebastianem, właśnie z tym darczyńcą tejże tutaj pięknej turbiny. Mówi, że gościu sam ją chyba zamontował sobie. Pojeździł 2000 km, no i się turbina rozsypała, bo <laughs> niewłaściwie ją zamontował. No i parę stówek stracił. A ja parę złotych zyskam, <laughs> bo ją sobie rozbiorę na części. Nie wiem, co tam się z niej stało. I to jest mało istotne dla mnie. Ale prawdopodobnie coś tam z wirnikiem podejrzewam, że może jakiś luz albo o-ringi poszły, kurczę, albo co, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie całe te ustrojstwo trafiło razem z innymi prezentami w jednej paczce od Sebastiana z Jeleniej Góry, który ma tam warsztat mechaniczny, naprawia samochody. Jego kanał, jeżeli by chciał ktoś poszukać, to jest Seba Seba 2. Seba Seba z małej litery, no i dwójeczka na końcu. I tam jest kilka ciekawych filmików, można sobie obejrzeć.
No a ja postaram się wkleić gdzieś tam w komentarzach albo w opisie numer telefonu do Seby z Jeleniej Góry, żebyście mogli ewentualnie, gdy jakiś samochód wam nawali, <laughs> na przykład turbina, podjechać do kolegi, ma doświadczenie, ma narzędzia, na pewno wam pomoże. Czyli jeszcze jeden pozytywny gościu mieszkający w Polsce. Kręci się ta śruba? Ja, kręciła się. Podejrzewam. Jeszcze jedna została. Ja. Zaraz ją tutaj wyciepniemy też. Także widzicie, kurczę, lepiej podjechać, jeżeli nie macie pojęcia o robocie. Jak tutaj w przypadku tej turbiny, nie macie pojęcia o montażu. Kupujcie nową, zamontujecie, pojeździcie chyba parę tysięcy kilometrów, no i co? No i z powrotem wydatek. Niepotrzebny moim zdaniem, bo można było tego wszystkiego uniknąć. No ta, o, turbina cała pokrzywione tu jest wszystko. Chyba, tak mi się zdaje. A może i nie. Luźne wszystko, ja pierdzielę. Wszystko luz. No i dobra. Wezmę to jeszcze tam w środku rozbiorę. Tutaj widzę na razie jest amelinium. Czyli będziemy topić kosteczkę. No a to jeszcze rozbiorę, zobaczę, co tam w środku jest. Bo sam jestem ciekaw, bo nigdy żebym nie rozbierał takowej turbinki. Także zaraz zobaczycie, co jest w środku. Pokaż, kotku, co masz w środku. A ja pięknie śpiewam. No i proszę bardzo. O, tu wszystko rozwalone jest. Jaki luz osiowy, wzdłużny. <laughs> Także kura turbina już do wywalenia. Jest wszystko stal. Tu podejrzewam, dół też jest wszystko stal. Ale na wszelki wypadek wezmę to, zobaczę magnesikiem. No, coś tam przyciąga. Podejrzewam, że to jest stop. Najprawdopodobniej stop 309 o zwiększonej wytrzymałości na temperaturę. Czyli jakby nie patrzeć, to jest magnetyczna nierdzewka. Tyle, że <laughs> jakbym to zaniósł tu do nas, do tych naszych fachowców na złom, to kurwa jak wezmą, przykleją do tego magnes, to powiedzą, panie, co pan pierdolisz, to nie, kurwa, to nie jest nierdzewka, kurwa. No pewnie. <laughs> Magnes. Tak samo i kurwa na przykład stal Hardox o zwiększonej wytrzymałości na ścieranie. Powiadają, na skupie złomu tutaj u mnie w Malborku, że Hardox to nie jest nierdzewka. No bo to przecież magnes przyciąga, kurczę, nie? No a przecież Hardox jest jedną z wielu nierdzewek. Są nierdzewki, które są ferromagnetyczne i są nieferromagnetyczne. Tak samo i tu. Podejrzewam, że to jest chyba stal zwiększonej wytrzymałości na temperaturę, 309. Jest to stal nierdzewna. <laughs> Ale jak weźmiesz magnesik, no to ona przyciąga. Ona przyciąga delikatnie. Nie jest to takie przyciąganie, o, jak tu do młotka, ale przyciąga. No i kurczę, jeżeli takie coś się zaniesie, no to powiedzą, pan, kurde, to nie nierdzewka, kurczę. No trudno, nie nierdzewka, to nie nierdzewka, przecież nie będę się kłócił, kurczę, o parę gram. No dobra, nie będę tego rozbierał nawet. Od razu wędruję to do stali. No i całe szczęście, że rozebrałem tą turbinę do końca, <laughs> bo tutaj ten element, nie wiem co to jest za metal, w każdym razie jest to ferromagnetic. Nie przeciąga w ogóle. Będę musiał go dobrze to obdrapać, albo jest po prostu stalą nierdzewną ferromagnetyczną, albo jakimś innym stopem, może brąz, może, bo tak widzę, że tutaj przebłyskuje troszeczkę kolorek, taki brązowy. No zobaczymy, co z tego będzie. Może to jest tylko kwestia przegrzania nierdzewki, ale sprawdzimy to później. Także na razie do pudełka koła tak zwanych rzeczy koła niewiadomych powędrowało. No i dotarliśmy do gaźniczków. Z gaźniczku oczywiście cały mosiądz powyrywamy, wszystkie tutaj te końcóweczki. Powyciągam z niego wszystkie także dysze. O, się uda. Najlepiej jakby się udało, ale się nie zawsze udaje. O, wyszło w całości. Bo wykręcam z niego dysze, wszystkie mosiężne. Oczywiście stalku odwalamy, wiadomo. Stal pójdzie do stali. Tych elementów, których nie da rady odseparować, one same się <laughs> odseparują w czasie topienia. W czasie przetopu w kosteczkę. W następnym odcinku. Bo w tym tylko będziemy rozbierać wszystkie elementy od Sebastiana z paczuszki. Podejrzewam, że chyba trzeba popuścić. Ten popuszczony. Ten popuszczony też chyba. Albo i nie. Ja, popuszczony. Popuszczony. Wszystkie tutaj te membrany, gumy. Wszystko wywalę, żeby było jak najczyściejsze te całe aluminium. Żeby potem coś tam w czasie topienia mi nie strzelało i nie pukało. <laughs> O zemstę do nieba nie wołało. Także rozwalamy wszystko. Wywalamy pływaczki. Wszystkie mosiężne elementy. No, tak jak tutaj te całe dysze. To wszystko wyciągniemy. Wszystko mosiądz do mosiądzu. Jak to powiadają, 1000 kilo mosiądzu to tak samo jak tona mosiądzu. <laughs> Nieraz mam dobre pomysły, kurczę. No i dobra, i tak wszystkie po kolei. Wiadomo, nie ma co tutaj za bardzo oglądać. Spektakularnego nic nie ma. Po kolei wszystkie dysze mosiężne powykręcam, wszystkie rurki powyciągam, metale odwalę i aluminium czyste do przetopienia. Także co? Jadę z koksem. No i swojego czasu jeden z moich widzów na kanale powiedział mi, że tutaj, żeby wyciągnąć te zabezpieczenia z nie tłoczków, tylko z zaworów, te klinowe takie, dwa malutkie, nie trzeba żadnych zmyślnych urządzeń, tylko wystarczy wziąć to, puknąć mocno młotkiem przez rurkę. Nie mam co prawda rurki, ale mam tu klucz 17. No i spróbujemy, czy rzeczywiście ma rację, czy te koła zawory, czy te zabezpieczenia wyskoczą. Także co, pukamy. Na razie nie. No rzeczywiście, kurczę, wyszły. <laughs> Kurna, mał chłopi na rację. Także jeden wyciągnięty. Zobaczymy drugi. <laughs> Kurna, nawet bym się nie spodziewał. Pięknie poszło, proszę bardzo. Także kurczę, dzięki jeszcze raz. Jeżeli kolego oglądasz, <laughs> udało się. Pięknie wyszło. Zaraz wywalę tutaj tę jeszcze śrubę. No i metalowe prowadnice. I będzie czysty kawał aluminium. Także dzięki za podpowiedź. Wypróbowane, sprawdzone, przetestowane, działa. <laughs> No i w końcu nadszedł czas nad <laughs> zemstą za 39. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko mścić się. No więc po kolei wszystkie śrubki z gadziny wywalimy. Odzyskamy z niego surowce wtórne i niech idzie do polskiej huty, tam gdzie jego miejsce. Także pierwszy cząstek aluminium <laughs> trafia do polskiej huty.
Rozkręcamy dalej gadzinę. Chociaż nawet na to nie zasługuje, no ale trzeba podzielić wszystkie frakcje. Ech, się nie chcę rozkręcać. Trochę zruszymy. Wtedy pójdzie. No dalej nie chcę iść. Holender jasny. Trzeba ręcznie. Wymogi. Ma tutaj, kurczę, za zachodniej granicy kła sprzęt. No i dobra. Jeżeli ma wymogi takowyż, no to będziemy tym wymogom sprostać. Próbowali. A i tak do huty pójdzie, i tak do huty pójdzie. Nie wiadomo, czego by nie kombinował. Także żelazo. A ja tu widzę, że tu jest praktycznie samo żelazo. Także niech to sobie idzie w całości. Także w całości idzie do huty. No i została jeszcze sprężarka. Zobaczymy, co w niej tam w środku jest ciekawego. Ostatni element z pierwszej paczuszki od Sebastiana z kanału Seba Seba 2. <laughs> Koleżki, mechanika samochodowego. O! Są ceweczki. Bardzo dobrze. Także tutaj to pójdzie precz. To sobie odkręcimy. Także są cewki z miedziuszką. Tutaj też cewki z miedziuszką. To jak mniemam jest kompresor z silnikiem. No i tutaj całe ustrojstwo. Muszę znaleźć odpowiedniego bita malutkiego. Myślę, że ten będzie dobry.
Za duży. Coś mniejszego trzeba znaleźć. Będzie coś tutaj mniejszego? Od tego? No coś tu widzę. Jeszcze mniejszego. Może ten? No jest. Dlaczego to nie chce wyleść? Aha. Widocznie, kurczę, jeszcze tutaj na zatrzaskach to trzyma. Na jakiś... Tu jest zatrzask. A, to są jeszcze... To jest jeszcze śrubka, dlatego to trzyma. No i proszę bardzo, miedziuszka. Pozytywny aspekt rozebranego <laughs> niemiaszka. Także to wszystko tu jeszcze porozkręcamy do końca i będziemy odzyskiwać jeszcze miedziuszkę. Także na razie. No i tak, z paczuszki od Sebastiana <laughs> zostały mi tylko cewki do <laughs> jebania. <laughs> Tak mi się akurat powiedziało, fajnie, kurczę, no nic. No będziemy spróbujemy, kurczę, tradycjonalnie. Czyli puk puk. Nie wiem, czy to pójdzie. Chyba poszło. Trochę rozegniemy, jeżeli się uda. O. Oj, proszę bardzo. Także ceweczka cała wychodzi. Myślałem, że tutaj ta blaszka też miedziana, bo niby taka żółta, ale to jest zwykła stal. Miedziowana, więcej nic. Także o, proszę bardzo. Wyczyszczone, ładnie, miedziuszka do miedziuszki. O, no i co, te trzy jeszcze wezmę i tutaj jeszcze jedna jest, taka mniejsza, czwarta. Obiorę i będziemy podliczać, ile my tego tu mamy. Pokażę najpierw jeszcze przed podliczeniem, co, z czym i po co i ile, <laughs> a potem będziemy liczyć, ile z tego pieniędzy będzie. No i wszystko przebrałem z paczuchy od Seba, Seba 2, <laughs> czyli od Sebastiana z Jeleniej Góry. Także mamy tyle, tyle jest aluminium. Zaraz to poważymy wszyściutko. Tyle wydostałem jeszcze mosiądzu. Tyle wydostałem miedzi. No i tutaj Nie wiem, co to jest za metal tej całej turbiny. Będę musiał sprawdzić, chociaż nie mam tego specjalnego urządzenia do... Ale tak przynajmniej, kurczę, wezmę, sprawdzę w internecie, co to może być. Może to będzie tytan. <laughs> Nie wiem. Jest to wielce prawdopodobne. Także to na razie zostawiamy, tego nie będziemy ruszać, no bo tego nikt nie skupuje, tytanu. Przynajmniej, kurczę, ja tutaj w Malborku u siebie nie słyszałem. No i jeszcze oczywiście dało tyle żelaza. Także co? Podliczam wszystko i zaraz będziemy wiedzieć, ile my na tej paczuszce od Sebastiana żeśmy zarobili. Znaczy zarobili. Ja zarobiłem. <laughs> No i tak, całe aluminium zapakowane do reklamówki biedronkowej. I ileż my tutaj mamy tego aluminium? O, 6 kilo. 6 kilo razy 5 zł, no to 30 zł. 3 dyszki zarobione, proszę bardzo. No i teraz miedziuszka. Oczywiście waga jest wytarowana. Miedziuszki jest powiedzmy 12, 120 gram. No to czyli złoty 2,10, no 2 złote 10 groszy. 2 złote i 10 groszy. No i mosiądz zapakowany do reklamówki.